Siemanko, witam już w drugim odcinku z serii Minecraft Mody. W dzisiejszym odcinku yy, zajmiemy się modyfikacją Hidden Door. No to tak, zaczynajmy. Najpierw od podstaw craftingu. Układamy z bookshelf, yy, tak jakbyśmy z desek robili drzwi i wychodzą nam takie drzwi. Mod polega na tym, że kładziemy yy, nie wiem, jak to nazwać. No po prostu kładziemy na przykład na dircie te drzwi, to drzwi, zamie- to drzwi zamieniają, biorą kształt dirtu. Można je otwierać, zamykać, otwierać, zamykać. Nie ma z tym żadnego problemu. Tak samo działa z cobblestone'em. Idź stąd, slime. A, a to działało dobrze na cobblestone. Nie, nie działało. Przepraszam, fail. Hmm. Cobblestone. Tak, na czym leży. Na przykład jakby leżało na... Są deski, zielona wełna. O. No, tutaj na przykład deski. Mhm, zapomniałem. Bardzo fajnie, gdy... Nie wiem dobrze, czy modyfikacja działa na multi, ale gdyby działała na multi, to bardzo fajnie ukrywa się po prostu, że nikt nie może tam wejść. Chyba żeby ktoś już to zauważył. Tu na przykład na stone'ie i tutaj na węglu. No i widzicie gdzieś, żeby tu były drzwi? No trochę jest tutaj podjaśniony, ale to nie jest zbyt zauważalne. No, no to ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Oczywiście mm, mo mody, bo strony z modem oraz modloaderem będą będą w opisie do filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!